Droga i szanowna duszo, niebiańscy posłańcy dzielą się z Tobą dzisiaj zaskakującym objawieniem. Twoje imię zostało przywołane, Twoja istota odczuta, Twoja obecność zapamiętana. I to zdarzenie nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności. Jest ktoś, kto głęboko w sercu ceni Twoje imię, kto nieustannie o Tobie myśli i kto nawet pośród wiru innych głosów poczuł potrzebę, by wydobyć Cię na powierzchnię w rozmowie. Nie był to zwykły dialog, ale raczej dzielenie się głębokimi uczuciami, wyrażanie uczuć. Ta osoba, która uparcie przechowuje Twój obraz w głębi swojej duszy, opisała Cię jako rzadki klejnot, intensywną poezję. Tak, właśnie, tym są aniołowie. Kimś, kto patrzy na ciebie z perspektywy wykraczającej poza czas, kto rozpoznaje twoją wewnętrzną wartość, kto mógł popełnić błędy w stosunku do ciebie, ale dziś tęskni za twoim promiennym światłem. A to wspomnienie, ten delikatny szept pośród ciszy, przemienia się w konkretne działanie. Kosmos tak aranżuje wydarzenia, aby twoje imię nie było tylko mglistym wspomnieniem, lecz katalizatorem błogosławionego zbliżenia. Błogosławiona duszo, przygotuj się. Tworzy się fala energii o znacznej sile. Kiedy ktoś wypowiada twoje imię ze szczerą miłością, dźwięk ten rozchodzi się w sferach niebieskich, a dziś echo było tak potężne, że aniołowie postanowili interweniować. Ta boska interwencja wywoła znaczące przemiany w twoich ścieżkach emocjonalnych. Długo ukrywana prawda zostanie ujawniona, uśpione uczucia wyjdą na powierzchnię, a to, co wydawało się bezpowrotnie utracone, zacznie się odbudowywać w świetle autentycznej miłości. Ukochana duszo, najważniejszym przesłaniem, jakie aniołowie chcą ci przekazać, jest intensywność energii, która w tej chwili przenika twoje życie miłosne. Zależy im na tym, abyś otrzymał błogosławieństwa, które ci się prawnie należą. Tak, aby miłość, której tak bardzo pragniesz, w końcu do ciebie dotarła. Każdy krok, który do tej pory podjąłeś, włączając w to chwile naznaczone bólem i rozczarowaniem, odegrały kluczową rolę w ukształtowaniu cię w niezwykłą osobę, zasługującą na prawdziwą miłość, którą jesteś dzisiaj. Ta podróż wzmocniła cię, przygotowała i pozwoliła ci zrozumieć, że miłość nie jest celem, który należy osiągnąć w pośpiechu, ale raczej konstrukcją, która wymaga cierpliwości, zaufania i szczerości.
Wiedz, droga duszo, że sam fakt, iż jesteś wspominana z takim uznaniem, jest odzwierciedleniem głębokiego wpływu, jaki Twoje światło wywiera na serca wokół Ciebie, także na serca tych, którzy próbowali ukryć ten wpływ. Miłość w swej istocie nigdy nie pozostaje ukryta na zawsze. Zawsze znajdzie sposób, żeby wyrazić siebie. A aniołowie chcą, abyśmy przyjęli przesłanie, że okres ciemności dobiega końca. Nadszedł czas objawienia, jasności i otwartości na dary, jakie wszechświat dla ciebie przygotował. Prawdziwa miłość wkrótce wkroczy do twojego życia w sposób wielki i odmieniający. Być może podczas swojej podróży zadawałeś sobie pytanie, czy wszystko, czego doświadczyłeś, nie było daremne, czy niespełnione oczekiwania oddaliły cię od pełni szczęścia. Ale aniołowie zapewniają, że nic nie idzie na marne. Każda przeżyta chwila była istotna, by doprowadzić cię do tego punktu ewolucji. Jesteś teraz gotowy, aby doświadczyć głębszej, lżejszej i pełniejszej miłości. Wszystko, co wydarzyło się do tej pory, jest częścią boskiego planu i to, co należy do ciebie z mocy prawa i z woli Twórcy, nigdy nie zostanie utracone. Bez względu na to, ile czasu to zajmie, ten dar dotrze w odpowiednim czasie. Aniołowie podkreślają także transcendentalną moc przebaczenia, szczególnie przebaczenia samemu sobie. Często jesteśmy dla siebie najsurowszymi krytykami, a ten wygórowany samokrytycyzm może tworzyć blokady, które utrudniają naturalny przepływ miłości w naszym życiu. Namawiają cię do pozbycia się wszelkiego żalu i poczucia winy, które wciąż w tobie tkwią. Te uczucia nie znajdują miejsca w twoim sercu, które zostało stworzone, aby osłaniać miłość, radość i wewnętrzny spokój. Uwalniając się od tych emocjonalnych obciążeń, otworzysz drzwi do świetlanej, błogosławionej i pełnej miłości przyszłości. Pozostawiając za sobą ciężar tego, co kiedyś było, otwierasz drogę nowemu rozdziałowi pełnemu zachwytu. Droga duszo, zupełnie zrozumiałe jest, że strach daje o sobie znać, gdy pojawia się miłość, zwłaszcza gdy okazujemy się otwarci na nową szansę na szczęście.
Jednakże istoty anielskie nalegają, abyś im zaufał. Miłość, która ma rozkwitnąć w twoim życiu, jest wyjątkowa. Będzie nieskazitelny, będzie troskliwy, będzie świadomy. Nie ma już miejsca na związki, które zakłócają twój wewnętrzny spokój lub pozostawiają cię w stanie niepewności. Miłość, która stanie na twojej drodze, będzie tym, co cię napędza, inspiruje i rozświetli każdy aspekt twojej podróży. Błogosławiona duszo, aniołowie zachęcają cię także do zagłębienia się w swoją własną istotę, do rozpoznania ogromu tego, co masz do zaoferowania. Często brak zewnętrznej miłości sprawia, że kwestionujemy własną wartość. Jednak niezaprzeczalną prawdą jest, że jesteś niewyczerpanym źródłem miłości. Każde twoje słowo, każdy gest, każde spojrzenie niesie w sobie niezwykłą energię. Świat wokół ciebie pragnie tej energii. Osoba, która będzie z tobą dzielić życie, to ktoś, kto także dostrzeże w tobie ten ukryty potencjał i kto będzie cię kochał całym sobą, w całej pełni. Aniołowie w swojej nieskończonej mądrości chcą, abyś zrozumiał, że miłość nie musi być nieustannym dążeniem, ale raczej ufnym poddaniem się. Kiedy poddasz się życiu z przekonaniem, że wszechświat kieruje wszystkim dla twojego najwyższego dobra, miłość stanie się naturalną konsekwencją. Kiedy pozwalasz sobie być kochanym i dajesz sobie pozwolenie na otrzymywanie, strumień miłości wkracza w twoje życie bez żadnego oporu. Ukochana duszo, możliwe, że wciąż masz wątpliwości co do tego rychłego, ponownego połączenia, co do tego spotkania, które aniołowie tak pieczołowicie dla ciebie przygotowali. Jednak wiedz bez cienia wątpliwości, że jest to przeznaczone spotkanie. Coś, co wykracza poza logiczne pojmowanie. Bez względu na to, co wydarzyło się w przeszłości, szczera miłość ma moc uleczenia każdej rany. Gdy nadejdzie właściwy moment, zdasz sobie sprawę, że wszystko potoczyło się dokładnie tak, jak powinno, a miłość będzie jeszcze piękniejsza dzięki oczekiwaniu i lekcjom, które ono przyniosło. Twoje uczucia nie są daremne, droga duszo.
Wszystko, co czujesz w tej chwili, wszystkie pragnienia, które cię wypełniają, są wyraźnymi znakami, że coś wspaniałego ma się wydarzyć. Zaufaj temu, co mówi ci serce, nawet jeśli rozum próbuje przekonać cię co innego. Miłość, która nadejdzie, jest tak czysta i przemieniająca, że gdy jej doświadczysz, zrozumiesz głęboką harmonię między swoim życiem a istotą swojego bytu. Proces leczenia również odgrywa w tym momencie kluczową rolę. Często musimy pozbyć się tego, co już nam nie służy, uwolnić się od starych wzorców i ograniczających przekonań na temat miłości. Aniołowie zachęcają cię do zastanowienia się nad tym, co z przeszłości nadal trzyma twoje serce w niewoli i nie pozwala na przyjście nowej miłości. Nadszedł czas, aby uwolnić się od tych więzów. Od nowa zaczyna się wewnątrz i objawia się na zewnątrz. Z każdym uwolnieniem twoje pole energetyczne staje się bardziej podatne na dobre wieści, które nadchodzą. Miłość przybywa niczym delikatny balsam, kojąc rany przeszłości i przynosząc ze sobą spokój i radość. Nie obawiaj się tego, co przyniesie przyszłość, gdyż aniołowie zapewniają cię, że będzie to coś cudownego. Coś, co przyniesie ci nie tylko szczęście, ale także rozwój osobisty i duchowy. Aniołowie nieustannie pracują, aby zharmonizować wszystkie elementy twojego życia. Przywracają niezbędną równowagę, dzięki czemu twoja energia idealnie harmonizuje z energią bratniej duszy, która ma zamiar spotkać cię na swojej drodze. To spotkanie będzie potężne, jakby cały wszechświat sprzysiągł się, aby to spotkanie stało się rzeczywistością. Niech miłość zmaterializuje się w pełni i autentycznie. Droga duszo, wiedz, że jesteś kochana w sposób głęboki i nieograniczony. Osoba, która wypowiedziała twoje imię, nawet podczas dalekich rozmów, może wyczuć siłę twojego uczucia. Anielskie przesłanie jest takie, że czasami miłość trzeba rozpoznać na bardziej intymnym poziomie, aby mogła się objawić w namacalny sposób. Wydarzenia na płaszczyźnie duchowej kształtują w tej chwili rzeczywistość, której wkrótce doświadczysz. Twoja cierpliwość, którą wykazałeś przez całe życie, zostanie wkrótce sowicie wynagrodzona. Okres oczekiwania, choć był bardzo żmudny, stanowił podwaliny pod coś o ogromnej skali. Każda przelana łza, każdy uśmiech, każda nieudana próba, wszystko to było częścią tego boskiego procesu.
Teraz nadszedł moment uświadomienia sobie tego. Twoje serce jest silniejsze, bardziej doświadczone i lepiej przygotowane na przyjęcie miłości, na którą w pełni zasługujesz. A gdy przyjmiesz tę miłość, będziesz mógł lepiej ją przekazywać światu. Oto prawdziwy cel miłości. Rozprzestrzeniać się, mnożyć, nie ograniczać się do ciebie, ale objąć wszystkich wokół ciebie. Będziesz źródłem inspiracji i światła dla ludzi wokół siebie. Nie daj się zwieść, kochana duszo. To, co ma nadejść, przewyższy twoje najśmielsze oczekiwania. Prawdziwa miłość nie jest abstrakcyjnym pojęciem, ale konkretnym, namacalnym doświadczeniem, które przemieni każdy aspekt twojego istnienia. Za chwilę będziesz świadkiem czegoś niezwykłego. Aniołowie proszą, abyśmy w tym czasie zachowali otwarty umysł, chłonne serce i niezachwianą wiarę. Wszechświat sprzysiągł się na twoją korzyść. Zbliża się chwila twojego szczęścia, a ty zostaniesz nią otoczony w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Miłość, która na ciebie czeka, jest jak spokojna rzeka, płynąca spokojnie i zabierająca ze sobą wszystkie twoje zmartwienia i niepewności. Będzie to miłość, która cię dopełni i sprawi, że uświadomisz sobie pełnię, która już w tobie mieszka. Miłość nigdy cię nie opuści, droga duszo. On po prostu czeka na właściwy moment, by ją odnaleźć, zaangażować i głęboko odmienić. Teraz, ukochana duszo, nadszedł czas, aby zaufać przyszłości, która się zbliża. Spójrz w przyszłość oczami wiary, z przekonaniem, że to, co wszechświat dla ciebie przygotował, jest więcej niż wystarczające. Miłość nie polega tylko na znalezieniu kogoś. Polega na odnalezieniu siebie, odkryciu siebie na nowo i życiu w harmonii ze swoją własną istotą. Dzięki temu przyciągniesz miłość, która idealnie współgra z twoją indywidualnością. Napisz w komentarzach: zasługuję na prawdziwą i wielką miłość. Najdroższa i ukochana duszo, wokół ciebie jest promienna aura, której nie można zignorować, a nawet jeśli w pewnym momencie doświadczyłaś uczuć odrzucenia lub porzucenia, aniołowie przynoszą wiadomość: wszystko to posłużyło do wzmocnienia cię i przygotowania do spotkania. Spotkania z twoją esencją i z kimś, kto przez długi czas próbował ukryć intensywność swojej miłości do ciebie.
Nadszedł czas, aby zakończyć tę ucieczkę, zarówno twoją, jak i drugiej osoby. Ich dusza tęskni za twoją obecnością. Jesteś czymś więcej niż tylko wspomnieniem. Jesteś pragnieniem, marzeniem i nadzieją. Twoje imię nie zostało tylko wspomniane. Zostało pobłogosławione, ponieważ za kulisami życia rozgrywa się święte wydarzenie. Połączenie między tobą a tą osobą jest stopniowo przywracane. Zaczną pojawiać się znaki. Być może nieoczekiwana wiadomość, znacząca melodia, pozornie przypadkowe spotkanie, ale wszystko to jest częścią boskiego planu. Błogosławiona duszo, nadchodzący miesiąc będzie naznaczony wielkimi objawieniami w twoim życiu miłosnym. Aniołowie ujawniają, że twoja energia jest bardziej żywa niż kiedykolwiek wcześniej. Przyciągniesz więc dokładnie to, za czym tęskni twoja istota, ale uważaj. Nie trzymaj się przeszłości ze strachu przed samotnością. Niech powróci, jeśli jest szczery, odmieniony i uzdrowiony. Uczucie, które teraz powraca, ma inną naturę. Jest świadome, przebudzone i dojrzalsze. Wyraź w komentarzach: jestem gotowy doświadczyć prawdziwej miłości. Droga i ukochana duszo, obecność tej osoby na twojej drodze nie jest nowa. Istnieje więź karmiczna, obietnica zapieczętowana w poprzednich wcieleniach. Z tego powodu, nawet jeśli próbują podążać różnymi ścieżkami, energia niezmiennie prowadzi ich z powrotem. A teraz aniołowie są gotowi odegrać swoją rolę w boskim planie, jednocząc to, co nigdy nie powinno być rozdzielone. Jednak ważne jest, abyś się otworzył, zaufał i pozwolił, aby ten przepływ się urzeczywistnił. Temu zbliżeniu towarzyszyć będą intensywne emocje, pojawią się zwierzenia i łzy ulgi, gdyż oboje nieśli tęsknotę jako ciężar i miłość jako tajemnicę. Dobra nowina jest taka, że sekret ten zostanie ujawniony i że zostanie to uczynione z odwagą, szczerością i pragnieniem zaczynania od nowa. Zostaniesz powołany do nowego cyklu, w którym twoja wartość będzie doceniana każdego dnia, a nie tylko przywoływana w rozmowach z innymi ludźmi. Błogosławiona duszo, aniołowie proszą cię teraz, abyś nie pozwoliła, by pokonały cię wątpliwości i lęki.
To, co ma nadejść, jest tak wspaniałe, tak świetliste, że zasługuje na twoje całkowite poddanie się. Ta wspomniana miłość nawet z daleka powraca do ciebie, a wszystko zaczyna się od wibracji, którą emanujesz w tej chwili. Zachowaj czyste serce, silną wiarę i bądź czujny na odpowiedzi, które przyjdą z góry. Napisz w komentarzach: moja obecność jest niezapomniana, a moja miłość jest święta. Kochana duszo, nadchodząca chwila niesie ze sobą poczucie odnowy. Aniołowie proszą, abyście przygotowali się na tę wewnętrzną metamorfozę, bo ma się wydarzyć coś głębokiego i potężnego. To, co wydawało się utracone, zostanie odnalezione, a to, co kiedyś było zranione, zostanie uzdrowione. To moment, w którym miłość zaczyna objawiać się z całą swoją siłą i wdziękiem. Przestaje być odległą chimerą, a staje się czymś namacalnym, co w wyjątkowy i zaskakujący sposób wkroczy w twoje życie. Błogosławiona duszo, aniołowie zapewniają cię, że nie jesteś sama w tym procesie. Nawet w chwilach samotności byli przy tobie, czuwając nad twoim sercem i przygotowując grunt pod prawdziwą miłość, która mogła zagościć w twoim życiu. Zasługujesz na przeżycie historii miłosnej, która przyniesie ci pokój, harmonię i szczęście. Aby tak się stało, wszystko wokół ciebie musi się zgrać. Każda myśl, każde uczucie, każde działanie, które do tej pory podjąłeś, miało na celu ułatwienie drogi do tej miłości, uczynienie jej jasną i niezakłóconą. Teraz musisz zaufać biegowi życia i zrozumieć, że chociaż czas czasami zdaje się ciągnąć, zawsze niesie ze sobą to, co jest najbardziej odpowiednie dla twojej istoty. Miłość, na którą czekasz, jest o wiele bliżej niż myślisz. Przychodzi, aby cię pouczać, wspierać i zapewnić ci wszelki dobrobyt, na jaki zasługujesz. Aniołowie zapewniają cię, że w tej chwili jesteś godzien całego tego szczęścia. Pracują nad tym, aby usunąć wszelkie bariery, które mogą wciąż istnieć w twoim sercu, tworząc przestrzeń na nowe. Wiesz, droga duszo, prawdziwa miłość nie polega na znalezieniu kogoś, ale na odkryciu miłości, która mieszka w tobie samym. Kiedy pozwolisz sobie być źródłem tej miłości, kiedy dostroisz się do swojej istoty, wszechświat odpowie, wprowadzając do twojego życia ludzi i sytuacje, które dostrój się do tej cudownej wibracji.
A dzięki temu przyciągniesz rodzaj uczucia, który cię napędza, ceni i pozwala ci się rozwijać. W tym momencie istoty niebieskie proszą cię, abyś skupił się na chwili obecnej, nie martwiąc się o przyszłość ani nie rozpamiętując przeszłości. Najważniejsze jest to, co budujesz w sobie. Prawdziwa miłość rozkwita z troski o siebie. Praktykując tę metodę, stworzysz środowisko sprzyjające temu, by dołączyła do ciebie osoba o tym samym zrozumieniu i częstotliwości wibracji. A kiedy to nastąpi, będzie to zjednoczenie dusz, głęboka więź, której nic nie będzie w stanie rozerwać. Droga duszo, nie pozwól, aby strach przeszkodził ci w doświadczeniu tej miłości, która nadchodzi. Często strach przed cierpieniem nie pozwala nam całkowicie oddać się temu, co dobre. Jednak aniołowie proszą cię o zaufanie. Miłość, która jest w drodze, nie będzie taka jak ta, która zraniła cię w przeszłości. Będzie inaczej, bo teraz jesteś inny. Stałeś się kimś silniejszym, bardziej doświadczonym i lepiej przygotowanym, aby w pełni doświadczać miłości. Poddając się miłości, która przychodzi, doświadczysz nowego wymiaru szczęścia. Ta miłość będzie lekka, spontaniczna i przede wszystkim prawdziwa. Wydobędzie z ciebie to, co najlepsze. I uświadomisz sobie, że życie to coś więcej niż ciąg zdarzeń. To ciągły przepływ energii, który prowadzi cię tam, gdzie zawsze należałeś. Osoba, do której się zbliżysz, będzie przedłużeniem tej pozytywnej energii, którą emanujesz na świat. Błogosławiona duszo, aniołowie zachęcają cię do trwania w wierze, nawet jeśli nie dostrzegasz całego obrazu. Czasami to, czego potrzebujemy, to zaufanie temu, co niewidzialne, ponieważ to łączy nas z boskim planem. Choć znaki te mogą wydawać się subtelne, są wszędzie. Wskazują ci drogę i torują drogę miłości, która przekroczy granice zwykłego związku. Będzie to duchowe partnerstwo, spotkanie dusz, które się rozpoznają i uzupełniają. Istoty niebieskie podkreślają również, jak ważne jest pozostawanie otwartym. Nie zamykaj się na miłość. Jeśli w dowolnym momencie uznałeś, że miłość nie jest dla ciebie, teraz jest czas, żeby się na nowo otworzyć. Wszechświat oferuje nam niepowtarzalną okazję, szansę na zbudowanie czegoś autentycznego i trwałego. Nie pozwól, aby blizny z przeszłości powstrzymały cię przed doświadczaniem szczęścia, które jest w zasięgu ręki. Z każdym mijającym dniem energia miłości jest coraz bliżej ciebie.
Aniołowie pracują nieustannie, aby usunąć wszelkie blokady emocjonalne i niezagojone rany, które mogą uniemożliwiać ci otrzymanie wszystkiego, na co zasługujesz. Miłość nadchodzi i będzie tak przeobrażająca, że nie będziesz musiał już jej szukać. Po prostu się zamanifestuje, kiedy będziesz gotowy to przyjąć. W tym momencie, droga duszo, ważne jest, abyś pamiętała, że miłość jest czymś, co należy przeżywać z lekkością. Nie daj się ponieść oczekiwaniom i presji. Miłość, która cię spotka, nie musi być idealna, ale będzie idealna dla ciebie. Przyniesie ci uzdrowienie, którego potrzebujesz, aby żyć w pokoju i harmonii. Będzie to odbicie miłości, która już mieszka w twoim sercu. Aniołowie proszą cię, abyś zauważał małe znaki wokół ciebie. Czasami miłość objawia się w subtelny sposób, w prostych gestach i miłych słowach. Ujawnia się. Prawdziwe uczucie nie potrzebuje ostentacji ani przepychu, aby być prawdziwe. Przebywa w ciszy, demonstrując subtelną siłę. Rozwija się stopniowo, karmiona cierpliwością i wzajemnym szacunkiem, aż do momentu, gdy skrystalizuje się w coś niezniszczalnego i trwałego. Kochany człowieku, miłość, która nadchodzi, przewyższy wszelkie twoje oczekiwania, chociaż sposób, w jaki się objawi, może początkowo wydawać się nieco zagadkowy. Jego objawienie będzie następować stopniowo, w każdym geście, każdym wypowiedzianym słowie i każdym delikatnym dotknięciu. Okres niepewności i braku bezpieczeństwa, który wcześniej wisiał nad twoim życiem miłosnym, właśnie się rozproszył. Prawdziwa miłość jest dla ciebie starannie przygotowywana, a jej nadejście będzie niezaprzeczalne. Kochany człowieku, kosmos sprzysięga się na twoją korzyść. Nadchodzące wydarzenia stanowią wyraźny sygnał, że twoje najgłębsze pragnienia niebawem się spełnią. Nie wahaj się, korzystaj z możliwości, które się pojawiają. Prawdziwa miłość, gdy jest szczera, zawsze znajdzie właściwą drogę, nawet jeśli podróż ta zajmuje dużo czasu. I w twoim przypadku w końcu nadszedł właściwy moment. Pamiętaj zawsze, droga duszo, że gdy twoje imię jest wymawiane z miłością, cały wszechświat zwraca na to uwagę.
A dziś wszechświat orkiestruje symfonię, aby dać ci to, czego twoja dusza pragnie najbardziej. Wzajemność. Koniec z nudnymi związkami, niepełnymi partnerami i ciągłymi wątpliwościami. To, co nadejdzie, jest intensywne, kompletne i transformacyjne. Twoje imię zostanie ponownie przywołane, ale tym razem w bezpośrednim, szczerym i pełnym emocji stwierdzeniu. Twoja przyszłość w miłości rozkwita jak kwiat po deszczu. Nadszedł czas rozkwitu, odrodzenia i doświadczania spotkań, które przynoszą uzdrowienie. Twoja podróż do tego punktu nie poszła na marne. Każde przeżyte doświadczenie, każda chwila bólu i każdy okres oczekiwania przyczyniły się do przygotowania żyznego gruntu Twojego serca. Teraz nadszedł czas, aby zebrać żniwo miłości, którą zasiałeś z nadzieją i optymizmem. Błogosławiona duszo, aniołowie wołają. Twoje imię będzie wspominane nie tylko jako wspomnienie, ale zostanie wywyższone dumą, podziwem i głębokim pragnieniem trwałości. Twoje oczy będą świecić, odzwierciedlając miłość, która wybiera pozostanie przy tobie. I zrozumiesz, że nigdy nie byłaś sama, ponieważ prawdziwa miłość, gdy jest ci przeznaczona, zawsze znajdzie drogę powrotną. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zamanifestuj to poprzez liczbę dwieście dwadzieścia dwa w komentarzach, dając aniołom sygnał, że ich słowa poruszyły twoją duszę. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i okaż swoją wdzięczność poprzez polubienie tego filmu. Zachęć swoje serce do zostania członkiem kanału, klikając link w opisie, aby co tydzień otrzymywać ekskluzywne wiadomości od aniołów.